Hejka, z tej strony Cebulka i przychodzę do Was z poradnikiem do The Soul Hunters, czyli piątego, aczkolwiek opcjonalnego bossa z rajdu Manaforge Omega. Jest to styl walki w typie Council, czyli walczymy jednocześnie z trzema Demon Hunterami, każdy w innym speku, a podczas walki musimy mierzyć się z różnego rodzaju mechanikami, które będą nam towarzyszyć od początku aż do końca walki. Będą jednak przerwy na trzy różne intermisje, z którymi też musimy sobie poradzić. Miejmy na uwadze, że mimo iż bossy nie mają wspólnego HP, to nadal chcemy je zabić w tym samym czasie. Zacznę od wytłumaczenia ważnych mechanik, potem przejdę do pokazania wszystkich trzech intermisji, a na końcu będą wskazówki dla healerów i tanków. Zaczynajmy! Możemy zacząć od Bloodlusta na starcie. Jeden tank musi tankować Havoc bossa, podczas gdy drugi weźmie na siebie Vengeance bossa. Kiedy pulujemy bossa, walka zaczyna się w ten sposób, że Havoc rzuca ogromne Fel Inferno, które zostawi sporą, 15-sekundową dotę na całym rajdzie. Więc nawet jeśli zaczynamy z Bloodlustem, użyj jakiejś defensywki lub podlecz się, pomagając w ten sposób healerom. Pierwszą mechaniką, jaką musimy wykonać, będzie Devourer's Ire, który pojawi się w trakcie Fel Inferno. Na ziemi pojawią się dwie małe soak strefy i najlepiej, jeśli wejdą w nie dwie mobilne klasy range. Te plamy powstają przez umiejętność Voidowego Demon Huntera, która nazywa się Void Step i którą będzie rzucał podczas trwania walki. Ten debuff nie ma czasu trwania, a oznaczeni gracze będą celem umiejętności, która nazywa się Consume, rzucaną przez bossa co kilka sekund. Każdy taki cast bossa zarówno zadaje obrażenia, jak i nakłada Absorb Heala. Na heroiku natomiast te obrażenia i Heal Absorb narastają i się stakują, więc w pewnym momencie już zdecydowanie chcesz pozbyć się tego debuffa. A żeby się go pozbyć, potrzebujemy magicznego dispela od heala, ale debuff przejdzie od razu na najbliższego gracza. Możemy albo wyznaczyć konkretnych sprzątaczy naszych plam w postaci range class, którym łatwo jest się poruszać i nadal bić, poprzez przybieganie w konkretne miejsce graczy z debuffem i przerzucaniu go właśnie na te range jednostki, albo po prostu robić to na wyczucie i dispelować ludzi, którzy mają już wysokie staki. Jeden z bossów będzie od czasu do czasu używał umiejętności The Hunt na jednym z graczy, która będzie tworzyła linię między bossem a oznaczoną osobą, która musi zostać soakowana przez graczy, żeby zminimalizować obrażenia tej umiejętności. Upewnijmy się, że oznaczona osoba odsuwa się jak najdalej od bossa jak się da, żeby zrobić miejsce dla osób soakujących, jako że na heroiku gracze stojący na linii będą również dostawać obrażenia obszarowe przez ogniste obręcze wokół nich, jeśli będą stali za blisko siebie. W momencie, kiedy tank dostaje hita zwanego Fracture od Vengeance DH, pojawią się dwa Fel Spirity, które muszą zostać podniesione przez kogokolwiek, więc jeśli widzisz jakiś blisko, to podnieś go najszybciej jak się da, żebyście zarówno ty, jak i tank nie umarli, bo może tak się zdarzyć, jeśli zrobi się to zbyt wolno. Omijam linie, które co jakiś czas rzuca Havoc i unikamy Eye Beama, który będzie celował bezpośrednio w tanka.
To też świetny moment na zamianę tanków pomiędzy bossami Havoc i Vengeance. Docelowo chcemy je wszystkie zabić mniej więcej w tym samym momencie, albo radzić sobie z umiejętnością Unstable Soul, którą każdy kastuje po śmierci i która to pulsuje obrażenia w cały raid, nasilając się po czasie. To tyle z ogólnych mechanik, teraz przejdziemy do opisania każdej intermisji, ale zanim zacznę, to jeszcze dodam, że kiedy tylko któraś z nich się zaczyna, jeden boss zostaje na arenie, podczas gdy dwa pozostałe odlatują, ale równocześnie nadal można je stargetować. Co za tym idzie, jeśli jesteś multidotującą klasą, powinieneś być w stanie utrzymać na nich swoje doty przez cały czas trwania intermisji. Pierwsza intermisja to będzie voidowy dehacz, a my musimy nie pozwolić na to, żeby wciągnął nas do środka, jako że to na pewno nas zabije. Oraz w tym samym czasie zbierać orby, które idą w stronę bossa, żeby do niego nie dotarły, coś w stylu Fyraka. Pochłanianie tych orbów będzie dawało nam 5-sekundową, stakującą się dotę na heroiku, więc chcemy zebrać nie więcej niż 3 orby i poczekać, aż debuff się skończy przed przyjęciem kolejnych. Druga intermisja to znowu porównywalne do Fyraka fel rushowe linie, które mamy na sobie, ale i musimy omijać, próbując nie zabić ani siebie, ani kolegów. Jeśli jesteś rangerem, spróbuj ustawić się najdalej jak możesz, żeby pomóc i zrobić miejsce na arenie. Trzecia i ostatnia intermisja to Dehacz Vengeance. Boss będzie skakał z jednego miejsca na drugie i kastował wielkiego frontala. Spróbuj ruszać się w bok i być koło niego, żeby potencjalnie ograniczyć ilość ruchu. Na heroiku otrzymanie jakichkolwiek obrażeń od Fel Devastation daje nam stakującym się spowolnienie na 10 sekund, dlatego pospiesz się albo zostań usmażony przez połączenie stakującego się slowa i wchodzących obrażeń. I to już jest cała walka, zabijamy wszystkie trzy bossy w tym samym czasie przed upływem 6 minut i 30 sekund, a jeśli nam się to nie uda, to ryzykujemy Enrage'em, który składa się z wszystkich trzech intermisji naraz. Nie jest to insta-wipe, ale raczej nie jesteśmy w stanie długo tak wytrzymać. A teraz coś dla healerów. Na samym początku możesz przygotować obszarowe leczenie całego rajdu, jako że Dota Fel Inferno robi spore obrażenia we wszystkich graczy. Ale postaraj się uniknąć sytuacji, w której każdy heal używa każdego dostępnego cooldowna, no bo to pewnie już będzie overkill. W zależności, jaki ustaliliście sposób działania, prawdopodobnie dość szybko i jako pierwszych chcesz dispelować melee graczy, jako że oni raczej nie będą z łatwością sprzątać plam. Jeśli ustaliliście, że konkretne osoby będą czyściły plamy, powinniście mieć porządne leczenie tych konkretnych jednostek, żeby nie umarły podczas tego zadania. Mam tu na myśli na przykład Beacon Paladyna czy Symbiotic Relationship Resto Druida. Kiedy widzisz Fel Spirita powstałego z rozłamania tankowej duszy, podnieś go i przygotuj obszarowe leczenie, jako że Spirit Bomba uderzy w cały raid po jakichś 10 sekundach, zadając znaczne obrażenia i heal absorba każdemu z graczy. Jeśli Spirit Bomba zniszczy Fel Spirita, który nie został podniesiony, rozdaje bardzo nieprzyjemny 20-sekundowy debuff wśród całego rajdu, który prawdopodobnie doprowadzi do wipe'u.
Możesz jednak spróbować wyciągnąć swoją trzecią rękę i w międzyczasie, odmawiając zdrowaśkę, nacisnąć wszystkie defensywki i healerskie cooldowny i spróbować zbawić raid. Jako że większość obrażeń w tej walce jest w teorii możliwych do przewidzenia, najlepiej zachowuj swoje cooldowny na intermisję, żeby pomóc zmitygować obrażenia nakładające się na potencjalne błędy ziomeczków, żeby uratować życie jak największej ich liczby. A teraz coś dla tanków. Jeden z tanków musi wziąć na siebie Havoc DH i ustawić go frontem w przeciwną stronę niż większość rajdu, żeby I-beamowy frontal nie bił ziomeczków. W tym samym czasie drugi tank musi stauntować Vengeance DH. Tanki zmieniają się w momencie, gdy oboje dostaną tank hita od obecnie tankowanego bossa. Zawsze następuje wpierw Fracture, a potem I-beam, więc poczekaj na koniec castu I-beama, żeby się zmienić z kolegą tankiem. Podczas zmiany możesz spróbować podnieść Fel Spirita, który wypadł ze zniszczonej duszy twojego kumpla tanka, jako że on sam nie może tego zrobić. Warto się tym zająć, ponieważ jako tank na ogół lepiej niż inni znosisz nakładane doty. Po wykastowaniu I-beama boss doskoczy do ciebie Felblade'em, który jest magicznym hitem zostawiającym dotę na 25 sekund, więc upewnij się, że użyjesz odpowiedniej mitygacji na to combo. Powodzenia z killem, słyszymy się w poradniku do następnego bossa na moim kanale.